Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piątek, szesnasty dzień lipca, rusza letnie Grand Prix dwa tysiące dwudziesty jeden w skokach narciarskich, jak to zwyczajowo było w Wiśle Malince. No ale witamy nie tylko mężczyzn, ale po raz pierwszy w historii kobiety. I od tego zaczynamy piątek, godzina jedenasta, oficjalny trening i tuż po treningu kwalifikacje pięćdziesiąt dwie panie.
E, tak, dokładnie, pogoda tutaj na razie sprzyja, jest przyjemnie, a jeszcze nie za gorąco, świeci słoneczko, co, co chwila jakieś chmurki przychodzą, na razie się cieszymy, że tak to wygląda, ale spodziewane są i jakieś burze, i możliwe wówczas są porywy wiatru, więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, bo mamy mocno napakowany ten program dzisiejszy.
Tak jest, listę startową otwiera Nicole Konderla. Mamy jeszcze trzy Polki, będą to Wiktoria Przybyła, Anna Twardosz, Joanna Szwab. Nie ma tutaj Kingi Rajdy, Kamili Karpiel. O powodach takiego ruchu trenera Łukasza Kruczka pisaliśmy na skijumping kropka p l. No i później danie główne o piętnastej trzydzieści. Oficjalny trening mężczyzn, pięćdziesięciu czterech skoczków tylko, czyli czterech odpadnie w kwalifikacjach, których start zaplanowano na siedemnastą trzydzieści.
Jest dokładnie tak, jak mówisz. No, co więcej tutaj dodać? No, nie ma wielu faworytów na liście startowej z, z, z tych zawodników, którzy zimą błyszczeli. Wiadomo, że nie przyjechali czołowi Austriacy, Norwegowie. Troszkę szkoda, bo dużo fanów tutaj będzie zawiedzionych, że nie będą mieli szans na jakiś autograf, czy chociażby zrobienie zdjęcia sobie z tymi skoczkami, no ale rozumiemy powody takiej decyzji, że to wczesne, wcześnie jest jeszcze w lipcu, jeśli chodzi o zawody. No i liczymy na to, że w tej sytuacji to nasi zawodnicy tutaj powalczą o te najwyższe laury, że tutaj zobaczymy może jakieś polskie podium, a przynajmniej polskie zwycięstwo.
Przed rokiem były aż dwa polskie podia. Myślę, że coś takiego to sprawiłoby ogrom radości kibicom. Kibicom, którzy nadciągają tutaj na, na skocznię w Wiśle Malince. Nareszcie, nareszcie są ci kibice, bo, bo mamy dość takiego sportu bez fanów na arenach. Oglądaliśmy Euro dwa tysiące dwudziesty, to jest zupełnie inny wymiar emocji i liczymy na to, że tak będzie właśnie tutaj w ten weekend w Beskidzie Śląskim.
No dokładnie, fajnie, że kibice znowu są z nami, szkoda, że dalej z nami są też te kagańce na, <laughs> na twarzach. Szkoda, że musimy dalej nosić maseczki, szkoda, że dalej trzeba się testować, bo liczyliśmy na to, że no, rozpoczniemy ten sezon z twarzami, że tak powiem.
No, Tadeusz tutaj w doskonałej formie od samego rana. Tak jest, mamy tutaj protokoły, jest reżim sanitarny, uważamy na siebie, uważamy na innych, ale górą będą sportowe emocje. Tych na pewno yy, nie zabraknie w ten weekend. Tak jak mówiliśmy, dzisiaj napakowany program, nie tylko dzisiaj, no ale tak, jedenasta oficjalny trening pani na tej sto trzydziestoczterometrowej skoczni, potem kwalifikacje, piętnasta trzydzieści trening mężczyzn, siedemnasta trzydzieści kwalifikacje mężczyzn. Niczego nie pomyliliśmy, niezłe wejście w sezon, zobaczymy, jak to będzie dalej.
No właśnie, mam, miejmy nadzieję, że się wszystko nagrało i zdąży się wrzucić na czas, a my wszystkich zapraszamy tutaj też do Wisły, no bo wciąż są dostępne ostatnie wejściówki. Organizatorzy zapraszają zarówno na dzisiejsze kwalifikacje, jak i na, na sobotni i niedzielny konkurs, bo no będzie na pewno świetna atmosfera, dalekie skoki, i, a i pogoda powinna dopisać.